Cześć, siema, to znowu ja i jestem Tartanel. To znowu ja. W sumie to zaczynam od nowa. Jestem Tartanel i to jest Co i Jak sezon drugi, czyli Co i Jak sezon drugi. Intro.
E, oczywiście już, jak to tak powiedzieć delikatnie, Na, e, zbudowałem projekt, żebym później nie zapomniał, zapomniał na odcinku, jak to zbudować. Bo serio, jak teraz zbudowałem, no to troszeczkę zapomniałem, jak co budowałem. No tak czasem bywa. Po prostu projektant zapomina swój projekt. Chwila ciszy. E, no to mogę już się odwrócić. Bam! Już jest projekt. Oczywiście e, jest tutaj e, używany, mm, jak to się nazywa? Świerk. Wszystko ze świerku i wszystko może być na odwrót. Czyli jak chcecie z, z brzozy, to może być to z brzozy, z akacji, wszystko oczywiście. To możecie też sobie tam, nie wiem, pomieszać, na przykład, nie wiem, te pnie, czy te bale mogą to być właśnie z dębu, ciemnego na przykład, a tutaj z jasnego dębu reszta, czy coś, no. Ogólnie, no to właśnie to tak to wygląda, z bliska. E, oczywiście tutaj to, no dobra, później to powiem, to jest jakieś oświetlenie małe, akurat tył to mi się najbardziej nie podoba, ale jeśli to będzie, nie wiem, przy górze, na przykład tu będzie jakaś góra czy coś, że po, po prostu tam dalej nic nie będzie, innego takiego ważnego, no to może, może to tak pozostać. No, że może być to brzydkie, po prostu nikt nie będzie na to zwracał. E, no to sklep bawełniany, oczywiście. Tak jak w, te, w tej scence, oczywiście. E, to wygląda e, wewnątrz e, budowli. Oczywiście tutaj to też mi się to nie podoba, ale można to by edytować, ale później mi się te, to nie podobało z zewnątrz, jak to widziałem. Czy no nikt nie będzie patrzył, no jak wszedłem, no to nie było tego prawie, że widać, dopóki nie zwróciłem na to uwagi. Oczywiście zapłata. Ym, budowla może być też używana na serwerach prywatnych, tam nie prywatnych oczywiście, jak chcecie. Po prostu tam, gdzie jest y, dobra atmosfera. Znaczy ogólnie wszędzie to może być korzystane. Tam, gdzie jest y, jakiś y, handel. Tak bym powiedział. Nie, to może być, nie wiem, coś za złoto, diaksy, bla bla bla. Y, I ktoś by tu wziął, oczywiście ktoś... Mm, na serwerach takich jakby prywatnych y, są takie pluginy, gdzie można, oczywiście na P C, są pluginy, gdzie można sprawdzić, kto co ukradł. No i też można to wziąć, coś takiego zrobić na P C, gdzieś na serwerze, dać jakieś przedmioty i tutaj zapłata, czyli na przykład, nie wiem, tutaj jest teraz niebieska wełna, czy coś biorę yy, i muszę tutaj wpłacić. No i wpłacam diaksy, czy co to tam, tą cenę, co będzie tutaj na tabliczce napisane. Białe wziąłem tabliczki, ponieważ najłat... najfajniej widać, oczywiście jak jeśli będzie brzoza, wszystko z brzozy zrobione, to jakieś inne tabliczki, po prostu poszukajcie jakieś, które będą pasowały. Ender Chest, bo jeśli ktoś, nie wiem, będzie miał diaksy tylko w Ender Chestie, no to żeby miał dobry dostęp. Nie ma tego, szkoda. E, no to to, to co? To zabieramy się do pracy. Mm, jest tutaj oczywiście e, lekko odświeżone, nie jest aż tak bardzo odświeżone, ale najbardziej chyba mi... A właśnie, to jest napis tylko wejście dla personelu, nie, nie pokazywałem tego. Najbardziej to mi zależało w sumie na tym, żeby zrobić scenkę. No ale scenkę jak zrobiłem... No, chciałem zrobić scenkę, ale do tego jeszcze poradnik, coś takiego dodać, po prostu nowszą wersję. Mm, co tutaj można by powiedzieć, że dodałem? To te klapy są nowe, yy, tamte, jak to się...
To coś. E, właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj to może być skrytka na coś, albo, znaczy tutaj jest beczka, co nie? Zapomniałem, jak to się nazywa. Beczki to są nowe, tutaj to jest nowe, lampy są nowe. W sumie bym powiedział to wszystko, ale też niektóre bloki uży użytych. Na przykład tutaj w... są nowe. Zaraz wam pokażę, jak to jest. I tutaj to może być, nie wiem, jak to się nazywa, piwnica. I w piwnicy jakiś magazyn duży, ogromny, czyli coś na zasadzie tego, tylko że ogromnie, ogromny. No tak gracze mogą mogli tam wejść czy coś. Nevermind. Dobra. Mm.
To co to? To zaczynamy. Eee, F jeden. Dobra, to mi może to wywalić. Budujemy teraz siedem na sześć. No to zbudujemy tak tutaj. Znaczy kopiemy w sumie. Dobra, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Akurat tutaj pięć. Robimy tu takie, takie coś. Nie wiem, jak to się inaczej nazywa. I tu idziemy siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, dobrze policzyłem, bo nie jestem tam pewien. Trzy, co? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jakie osiem? Won mi stoi. Dobra, na razie tego nie będę korzystał. Aha, i właśnie wejście jest też nowe, zapomniałem wam powiedzieć. No. Mm. Dobra, to zrobiłem to samo z drugiej strony. To tak ma być. To, to, to usunę. Oczywiście to nie jest duże, duży projekt, tylko to jest malutki dosyć. Mógłbym większy zbudować, a lub mniejszy, ale tak naprawdę to mi się nie chce. No. Mój stary projekt, najlepszy. No. Pamiętam, jak próbowałem zbudować takie coś. Sam. No, dobra. Mm, tylko kobla już nie będziemy potrzebowali, no może, że... E, sorry, będą, będziemy potrzebowali. E, na tyły. To sobie możemy od razu to zbudować. E, trzy poziomy. Mm, trzy kratki w górę. E, trzy na pięć oczywiście. Czy trzy i na pięć. No, to jest piętnaście chyba. Nie umiem liczyć. Dobra. E, jeśli możecie zauważyć, co ja to w ogóle robię na komputerze. A właśnie. E, to jest taki dziwny, inny blok, mm, co ma górę też jakby okorowaną. Jak go zrobić, po prostu piszemy cztery i mamy oczywiście na Java Edition też jest coś takiego, więc no łatwo to jest go zdobyć po prostu. Łatwo skraftować, nie zdobyć, bo zdobyć chyba się tego nie da. Ale dobra. Robimy cztery bale, oczywiście pomiędzy nimi ma być przestrzeń, nie kosmiczną. No i możemy zacząć budować. Ej, chwila, moment.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja pierniczę! Dobra, nie było. Nie ma, nie było tematu. Dobra, pierwszy odcinek już fail jest, spoko. No nie, teraz to nie będzie. O Boże święty. E, dobra, wiecie co? E, cięcie. Okej, już naprawiłem, jest okej. I chciałem jeszcze powiedzieć, że lekko jest dach zmieniony, czyli ma coś takiego, takie mm, schodki. Mm, po prostu idzie to... Znaczy no, od wcześniej też było pod ukos, ale teraz to ma mm, detale. Nie wiem jak to nazwać, chyba detale, dobra. E, no to możemy budować dalej. Z tej strony coś takiego. Budujemy schodek, dajemy też. Mm, w ogóle e, dajcie mi... Jako co, e, może inaczej, jak to powiedzieć, jak tutaj ugryźć ten temat. E, bo ten odcinek nagrywam zanim wstawię odcinek z, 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 jak to się nazywa? Z informacji, czyli jeszcze przed scenki. Sklepikarz. Mam nadzieję, że to tak tą nazwę. Bo jak nie, no to... No to nie. Nevermind. Eee, czy coś się to muszę jeszcze wziąć? Nie. Dobra. Um, budujemy dalej, bo budowniczy zawsze coś tam... Nie, nie, do, nie dokończę po prostu, nie dokończę, nie chce mi się. Eee, proszę lenistwo jak zawsze. Mm, dobra, tak idzie. W sumie ja bym tutaj dał schody kamienne, ale nie jestem pewien, czy to będzie dobrze wyglądało, więc damy to na sam koniec. E, no. Hmm. Dobra, budujemy dalej schodki. No jak na razie pamiętam to, to co budowałem przed chwilą, więc spoko, zawsze sobie odświeżyłem sobie temat. Świeży? Co? Co ja powiedziałem? Nie wiem. Dobra. No. Ja to taki dziwny koleś jestem. Tak szczerze muszę powiedzieć. Um, mam nadzieję, że co i jak sezon drugi dobrze się przyjmie. Bo jeśli nie, no to trudno. Wasza strata, będziecie musieli to oglądać. Planuję też zro zrobić serię survivalową, ale też możliwe, że minigamesową. Czy minigames się odmienia? I to jest pytanie odcinka. Dobra. Wybaczcie, że tak głośno. Ale że tak po prostu chciałem to podkreślić. Mm.
Coś chciałem znowu powiedzieć, ale nie pamiętam co. Bo serio, no. Muszę chyba pójść do lekarza. Bo co chwilę zapominam. Tracę wątek. Tracę wątek, tracę co miałem zapamiętać. No to jak blady. Dobra. W sumie to już jest prawie skończony. Jeśli z tego co widać. Um, zaraz pod koniec z, zrobię no, malutki ko komentarz? Nie komentarz. Ale detaling. Jakie, co zmienię, na przykład w tym, a nie w tym. Co będą, będą dwa, dwie budowle, czyli dwa, dwie sklepy z różnicami. Wow, w ogóle jedenaście minut nagrywam. Z czego muszę troszeczkę wyciąć. Dobra, um, to tu mogę wziąć. Hmm. Moment, moment, moment. Coś mi tutaj nie pasi. A nie pasi, dobra. E, damy tutaj na górę. Po prostu nie miałem do tego zastanow- zastos- dos- zastosowania, więc dałem to na górę po prostu. Dobra, e, sklep po prostu napiszę teraz, bo nie chce mi się nic pisać. Mm. Dobra, pod koniec. No, jaki pod koniec? E, lampę tutaj dałem na środku, żeby fajnie było oświetlone. Możemy dać, dać deski. Um, myślałem, żeby dać na przykład e, ołkowe, ale jakoś nie chce mi się. Możecie to spróbować. Dajmy tutaj po dwóch stronach oczywiście też. Hmm, czy coś tutaj jeszcze to jest takiego do zbudowania z zewnątrz i wewnątrz? A właśnie. Hmm. Dobra, to może bym przygotował już drugą jakby fazę. No to drugą fazę tego nie możemy nazwać, ale trudno. Hmm. Dobra, to zaraz to coś wykorzystam. E, takie coś, oczywiście zasłony. I teraz jeśli chcecie na przykład mieć sklep zamknięty, to kolega tak pomyślał. Z tym, co nagrywałem, sklepikarz, ten co też lektorował jego głos. Znaczy mam nadzieję, bo w sumie nie mam żadnego pojęcia, bo jeszcze jestem przed zmontowaniem tego. Czy dał głos, czy nie. E, I możecie dać kraty i kraty, na przykład później napis, e, zamknięte, zamknięte, przez E, a nie mam E, znaczy no mam polską klawiaturę, ale nie chce mi się pisać, ponieważ byłoby później wyszłoby na wiatr, że nie umiem pisać. Nevermind. E, dajemy beczki, barel, barele dajemy, tabliczki. No.
Dobra. Akurat fajnie, to mi się wszystko wydawało. Ender Chest, Ender Chest chyba każdy wie, jak to się robi. Dajmy um, oko kresu i dookoła obsydian. Jak oko, oko, jak oko z kresu zro zrobić, to już powinno być chyba proste dla was. Ale teraz detailing, czyli coś, co bym powiedział, mm, jest to lepsze niż to, gdyż ponieważ to mi się tutaj nie podoba, to mi się nie podoba, ale już nie chciałem tego zmieniać, więc tutaj zmieniamy, dajemy po bokach, bo to akurat jak przyznacie, to jest to brzydkie, więc mm, to możemy to zniszczyć i zobaczyć, jak wygląda schodki koblowe tutaj. No. Hmm. No powiem tak, dupy mi nie urywa. Myślę tutaj, jak to uzdobić jeszcze, na przykład, nie wiem, znaczek, może nie znaczek, ale jakiś kształt czegoś. O. Hmm. Teraz tak myślę, kurczę, biorę to, biorę to niszczę. Czekaj, co tutaj jeszcze takiego zniszczyć? To też niszczę. Zastąpiam. Mój polski respekt pięćdziesiąt plus. Dobra, i to możemy zastąpić też. Nawet mi się podoba. Powiem szczerze, nawet mi się podoba, serio. Powinienem więcej takie, takie rzeczy robić. Nie jest to oczywiście epickie, jak zawsze mówię, tylko po prostu moja, moja twórczość. Moja twórczość jest czasem do dupy, ale też jest czasem do jedzenia. Co? Do jedzenia. Dobra. Dobra, więc. Czyli no mało dodatków dałem, czyli tutaj takie, nie wiem, dalej daszek zrobić. Bo to akurat mi się nie podoba. Serio, to mi się nie podoba, tutaj to widać, a tutaj to już mniej, znaczy no nadal to widać, że tutaj to jest to, więc można to byłoby czymś zastąpić, ale nie chce mi się. Dobra. W sumie to byłoby tyle. Tak. Zapomniałem jednej tabliczki tutaj dać, ale no to to sami dacie, wiecie, o to gdzie, co, jak. Więc dziękuję za oglądanie. Powinienem w sumie to wywalić. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Możecie napisać, czy jedy-, pierwszy, pierwszy sklep, czy, czy drugi się wam podoba. Który się podoba. Będzie ankieta w prawym górnym rogu. Czyli tam, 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 tam.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Tam, gdzie jest drugi, co nie? Sklep pokazany. No, tak, tam. O. Dobra, coś gdzieś tam. Um, to nie wiem, piszcie, który lepszy, który ładniejszy, co bym mógł dodać, co mógłbym um, jednak coś zmienić. Yy, I oczywiście możecie z tego zrobić różne wersje, różnych yy, wersji drewna. No. No to chyba to tyle, bo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.